Aby zgrać pliki na komputer z Redmi piętnaście, potrzebny nam będzie kabel U S B. Za pomocą kabla U S B musimy podłączyć nasz telefon do naszego komputera. Także podłączamy raz, dwa nasz telefon. Oczywiście na początku pojawi nam się informacja, że ładujemy nasze urządzenie, więc musimy przejść do powiadomień. Otwieramy powiadomienia i następnie szukamy powiadomienia związanego z ładowaniem urządzenia przez U S B. Powinno być gdzieś na samym dole. Wybieramy, e, te powiadomienie, naciskamy na nie i następnie musimy zamienić się z tylko ładowanie na transfery plików ukośnik Android Auto. Kiedy już to zrobimy, możemy otworzyć nasz komputer i znajdziemy oczywiście tam Redmi nasze, e, naszego, nasze Redmi piętnaście. E, Tutaj również mamy dostęp do pamięci wewnętrznej, czyli to, co mamy bezpośrednio na telefonie. Mamy tutaj dostęp do wszystkich folderów i plików oczywiście. Mamy także dostęp do karty pamięci. Jeżeli w naszym telefonie mamy kartę pamięci, to również tutaj możemy otworzyć te, ym, te dane i nimi zarządzać. Możemy oczywiście sobie przerzucić na komputer, możemy sobie przerzucić z komputera na kartę pamięci bądź na pamięć telefonu. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.